Daj, poprawię ci.
Ja.
Tak, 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 tak. O, ty już zaczynasz kombinować, skracać drogę, widzę. <laughs> Nie. No. Oj, oj. Oj, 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 oj. Puk. O nie. Nie, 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 nie. Tam, tam. Tam koło dziadka patrz. Och ty. Oj ty, ty. Oj ty, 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 ty. O, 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 o. O. Tra la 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 la. Tra la la. Ojej, uważaj. Jeszcze, jeszcze, Jędruś, jeszcze, jeszcze, Jędruś, jeszcze, jeszcze, jeszcze masz, jeszcze, jeszcze jeden, powolutku, jeszcze, Jędruś, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden, tak, powoli, o, i jesteś. Idzie tańczyć.
No tam remont robią.
Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la, tra la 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 la. Nie rzucaj. Tra la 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 la, tra la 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 la. Ten grzybek? Ostre, to jest ostre, ostre, Jędruś, ostre, ostre, Jędruś.
Tralala. I brudne. Masz kwiatuszka? No daj. O, ostre. Jędruś, ostre. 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 Jędruś. Ostre. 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 Jędruś. Ostre. Tupiesz? Dzięki. Ostre. Tra la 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 la. Ostre. Jędruś, ostre. Jędruś. Ostre. To nie, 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 to nie. A, a, nie, nie. Ostre. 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 Tamto, tamto. To nie. Jędruś, tamto, chodź. Idziemy dalej, chodź. Tu, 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 tu. Tu, też, też. O, o, ostre. O kurczę, nie. Nie powinien tych cisów dotykać. Wiesz, nie wiem, co zrobić.
No potem umyjemy ręce.
Ostre? Jędruś. Ostre, tamto to tak, ale tego nie.
Ostre? Jędruś, ostre. Chodź, pójdziemy do dziadka. Chodź, chodź. Jędruś. Patrz na niego, ja na chwilę się schowam.
No pewnie.
Czekaj, chcesz, to ja pójdę tam. A ty nie.
No, no to pójdź.
No.
Poczekaj, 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 czekaj, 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 czekaj. Już zaraz pójdziesz. Za chwilkę. Jędruś, za chwileczkę. Siądź, na, daj łapki. Daj, daj, daj. Czekaj, daj rączkę. Zobacz, czy on tu nie pokaleczył się trochę. Pokaż dziadkowi. Jędruś, zaraz pójdziesz. Nie ma gdzieś pokaleczonej rączki.
Nie ma.
Przyjrzyj się, a tu?
Też nie ma.
A ty... Na pewno, bo ja nie widzę.
Gdzie masz nosek? Gdzie?
Nie masz noska?
Tu.
A uszko gdzie ty masz? Majtaj nogami, majtaj. Oj, oj, oj. Jeszcze tu buzię. No czekaj, stój, stój, poprawię ci portki. O kurczę.
W końcu, bo ja, ja zrobię ci te sznurki tutaj, żeby puścić te winogrona, bo mnie wkurza.
Dobra. To niech ci, niech ci nie wkurza.
Wszystko potrafisz z nich.
Jędruś. Hał, hał. Hał. Am, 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 am.
To już zostawimy, bo zepsujemy je.
Ale on tu ma kot, tego kotlecika to nie, nie.
Bo?
Bo on, nie jestem pewna czystości jego.
Aha, a dlaczego?
Dlatego z różnych powodów. Masz ochotę zjeść? Proszę bardzo.
Już jestem po obiedzie na razie.
Coś zadziorny ten dziadek jest. Zadziorny czepia się. A to sznurki. A to sznurki. Tak, Jędruś? Gdzie te sznurki? Aha, on mi już zaczyna. A może mu dam widelczykiem?
A, tylko uważaj, bo...
Się nie skaleczył?
A, nie chcę.
Niech leci. On w ogóle chyba nie chce już mi jeść nawet tego.
Daj, ja wezmę, nie denerwuj się. Masz te chustki jeszcze.
Bo już nie. Jeszcze? Jeszcze? Jeszcze. O! Co my tam jeszcze mamy? Tak.
Nie.
Tak. Nie, do wiaderka, Jędruś. Tu, tu, chodź, tu. Tu syp. <laughs> Jędruś, Jędruś.
Kicu, kicu.
Ty uważaj z tym patykiem.
Ej, to jest ta dziadka telefon.
Jędruś. Tu chodź, tu. Tu sypiemy.
To jest mój telefon.
Oj, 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 oj. No, patrz, jakie masz brudne ręce. No, tu. O, kubka. Jeszcze raz. Emilka, uważaj. Emilka, uważaj.
Czemu? Bywa czemu?
Jędruś, chodź tu.
Ojej!
Wieje wiaterek. To są liście. Tak? Liście.
I tam śliweczki rosną, tak?
Nie. Nie.
Drzewo to jest drzewo, Jędruś, to są liście.
Mhm.
Liście, widzisz?
Ustawiałem się tam na pierwsze miejsce.
My te śliwki to kiedy mamy w sierpniu?
No.
Piotrek, już ten parasol tu nie jest potrzebny, bo już teraz ta ich śliwka zasłania.
Nie, Jędruś!
Chyba że Karola.
Jak?
Bo już i wszedł cień na ten. Z tego.
Tata śpi.
Tak myślę.
E, chodź. A, bardziej ślipo.
A kto tutaj jest?
Tańczy na róże. Jędruś, tańczymy?
Że to jest.
Tralala, tralala.
Baba, jeszcze to auto.
Jędruś, tańczysz? A, tralala.
O. Chcesz wejść?
Nie, on nie chce wejść.
No.
Piotrek, ostrożnie.
Nie.